Hej ludzie, Paziu tutaj. I wczoraj Nintendo miało swój mały pokaz, swojego directa. Było tam parę fajnych gierek, parę dodatków. W końcu Metroid Prime Remaster wychodzi i fajnie, że w marcu będzie dostępny w pudełku. Mam nadzieję, że niedługo będzie dwójka i trójka, bo nigdy nie skończyłem trójki, bo nie mogłem, bo sterowanie ruchowe Wii i te sprawy. Ale była też jedna fajna informacja, ciekawa informacja. Otóż Zelda Tears of the Kingdom będzie do kupienia w cenie 289 zł. Czyli mniej więcej w takiej samej cenie jak gry w podwyższonych cenach na PS4, na Xboxie. Nintendo, możesz mi wytłumaczyć, dlaczego to robicie? Możesz mi wytłumaczyć do jasnej cholery, jak możecie to usprawiedliwić? Bo rosnącymi kosztami? Nintendo, ja nie wiem, jakie ty macie rosnące koszty, jeżeli robicie na sprzęt gorszy i słabszy niż poprzednia generacja. Nie wiem, może w końcu Switch ma jakieś ukryte zdolności, nie wiem, może jest ukryty 4K rozdzielczość, może ona ma 16 giga i najpotężniejszą Tegrę, która ewoluuje z czasem, no bo ja nie mam pojęcia. To znaczy wszyscy się spodziewaliśmy. Pamiętacie ten filmik o Skyrimie, co nagrywałem, że Skyrim na Switcha kosztuje tam 320 zł i chodzi gorzej niż podstawowy Skyrim na Switcha? No to mniej więcej ja miałem takie podejście, że na pewno coś będzie z tą Zeldą nie tak. I ogólnie śmiesznie patrząc, jak nagle sklepy przestały przyjmować preordery, bo preordery na Tears of the Kingdom były w starej cenie, a teraz trzeba w nowej cenie. Nie wiem, ogólnie Nintendo po prostu sobie poszło drogą Sony, Microsoftu, Activision, Take-Two, chuj wie kogo. Bo nikt nie widzi usprawiedliwienia. Nie mamy w ogóle jakiejkolwiek wiecie, żeby to było tak, że ta Zelda wychodzi i że ta Zelda można już kupić sobie na Switcha i potem na Switchu 2 będziesz mógł sobie odpalić lepsze. Nie, nie, nie. No my nie mamy zapowiedzi nowego Switcha. Ba, Nintendo zwiększa produkcję Switcha. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co. Nikt nie ma pojęcia. Jeżeli po Tears of Kingdom ma już nie być więcej dużych tytułów. Nie wiemy, nikt nie wie. Może wy macie jakiś sens, poczucie, ale muszę powiedzieć, że bo zawsze było, słuchajcie, zawsze była taka niepisana umowa z Nintendo. Wy nie obniżacie ceny konsol czy sprzętu, my wam kupujemy. A teraz mam pytanie, dlaczego? Bo odpowiedź jest prosta, bo mogą. Bo Sony, Microsoft, Activision i reszta pokazały, że ludzie kupią drożej. I wszyscy dobrze wiemy, że ta Zelda będzie przynajmniej na dobrym poziomie, że to będzie dobra gra. Jak pewnie jedna z lepszych tego roku. Ale to i tak nadal jest śmieszne i głupie, że firmy już nawet nie czekają na jakiekolwiek usprawiedliwienie. Nie, po prostu dają wyższe ceny, bo dają, no. Nintendo, może byś tak usiadło i przemyślało. Albo chcecie wejść w ten wyścig 4K i 16 giga i sobie zbieracie pieniądze, bo nie mam wytłumaczenia, oprócz po prostu durnej chciwości. A jak wy macie... Co wy o tym sądzicie? Napiszcie poniżej. Trzymajcie się. Cześć.